Hej, hej, hej! Siemanko! Ja jestem Olgierd ThePlayer, a to jest kolejny odcinek z Brawl Stars. Oczywiście kolejny odcinek z Brawl Stars wlatuje na kanał i teraz nie wchodź do krzaka challenge na zadymie. No myślę, że będzie to ciężkie, bo krzaków jest to bardzo, bardzo dużo i żeby nie wejść do tego krzaka, to jest ciężkie. Wezmę sobie na początku Poco, zobaczymy, czy w ogóle coś nam się uda ugrać tutaj, bo ludzie po prostu będą mówić, ja już z nim więcej nie gram, ale no nie mogę jednak do tego krzaka wejść, wszyscy inni mogą, więc mają nade mną przewagę. Chyba że ktoś też będzie robił ten challenge. Dobra, skupmy się już. Bum, jest, dobrze. Teraz ominam krzak. I gol! Nie weszłem do krzaka w ogóle. Pięknie jest. Jest super. Mi się to bardzo na razie ta gra podoba. Nie wchodź do krzaka, bo bardzo łatwo mi się tutaj gra. Pierwszą rundę. Dobra. Nie, proszę mi. Nie, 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 nie. No dobra, kierowałem się za bardzo do bramki. Nie skupiłem się, że przeciwnicy mnie atakują. A tutaj będzie problem, żeby przejść. Tutaj będzie zdecydowanie problem, żeby przejść. Raz, dwa, trzy. Nie! Nie! Co ja zrobiłem? To jest taki głupi błąd. Nie. Przepraszam wszystkich, bo nie wiem, co ja zrobiłem. Nadałaby się Nita, bo Nita może, znaczy miś Nity może wchodzić do krzaka. Nie, tylko <laughs> spróbuj. Ja nie mogę przejść tak normalnie. To jest dziwne. To jest bardzo dziwne, bym powiedział. Nie, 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 nie. Dobra. No to siema, Pep. No, weź mnie, nie rozśmieszyj. Tak to nic nie ugrasz. Mogłeś mnie zaatakować, bo byłbym wyczerpany wtedy. No ale jak chcesz tak się bawić, to spoko. Ja nie mogę do krzaka wchodzić. No nie. Muszę teraz to wszystko obchodzić. Nie. Jeszcze pip. Dobra. Może damy radę. Nie wiem, ale bardzo dobrze sobie radzimy, bo inni mogą wchodzić do krzaka, ale radzą sobie tak samo jak ja, myślę, więc jest dobrze. Jest dobrze. Nie, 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 nie.
Nie rób tak. Nie trafił Mortis. Standard. Nie ma krzaków teraz, więc no dla mnie lepiej, dla innych pewnie gorzej, bo nie lubią tego, ale ja teraz się cieszę jak najbardziej, że mogę wchodzić do krzaka. Nie, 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 nie. Wywal to, wywalcie to. Wszyscy wywal to gdzieś, dobrze. Okej. Tylko spróbuj mu podać. Ja będę się cieszył remisem, naprawdę. Ha, jeszcze trafił tego Mortisa mojego. Nie, nie zdążyłem uleczyć, a mogłem tutaj to zrobić. Mogłem. Mogłem, ale no nie dałem rady. Dobrze, tutaj mini Lader tutaj jeszcze robi różne rzeczy, ale dawaj wal. Nie, nie doleciało. Remis. Udało mi się zremisować. Super. Jestem bardzo z tego zadowolony, więc zróbmy jeszcze jedną rundę. Bo ta runda myślę, że była ciekawa, bo ja jestem, myślę, dobrym graczem w Brawl Stars. Więc spróbujmy jeszcze raz sobie zagrać inną postacią. Okej, w tej rundzie też wziąłem postać, myślę, że na daleko. I takiego bardziej snajpera, więc mogę dobrze pomagać. Nie, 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 nie. Dobrze. Nie zdążył. Naprawdę sam sobie gola strzelił? Czemu on sobie samobuja strzelił? Ten Mortis nie ogarnia, widzę, bo sobie samobuja podszedł do bramki i sobie strzelił samobuja tak po prostu? Okej. Mi się to nawet spodoba. Nie mogę oczywiście wejść do krzaka, więc <laughs> jakoś ich tak z bliska nie zaatakuję, ale z daleka jak najbardziej. Jak są w krzakach, to z piłką ich widzę. Więc nie wiem. No, nie chowajcie się z piłką, bo widać was. Uwierzcie mi. Dobra, dawaj. Bum. Bum. Morty spada. Jeszcze tutaj raz. Pada Karl. Gumą pada. Nie, nie pada. Jak? Ile on, na ilu on życia? 148, naprawdę. Naprawdę.
Dobra, jeszcze jeden. Nie, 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 traf. Traf, Olgierd. Dobrze. <laughs> Nie trafiałem cały czas. Ale wszystko się nadrobi. I tak mamy przewagę. I jednym punktem. Dobra, muszę sobie obejść krzak, bo nie mogę jakoś zbytnio do niego wchodzić. Bum. Nie, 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 bum. Jednak nie bum. <laughs> No i w ogóle nie bum. Dobra. Jak ja się odrodzę, to muszę go zaatakować, a nie Bibi już pięknie sobie poradziła. Okej, tylko ten krzak najgorszy, że nie mogę do niego wchodzić, a tak to gra jest normalna. Zwykła, normalna gra i tą grę chyba wygramy. Jestem bardzo zadowolony, więc dam szczęśliwą minkę na czat. Dobra, i co jeszcze? Walniesz jeszcze raz. No, pięknie. I myślę, że już możemy skończyć ten odcinek. Jeżeli takie króciutkie też odcinki z Brawl Stars wam się spodobają, takie challenge, no to zapraszam do subskrypcji tego kanału i zostawienia łapki w górę oraz napisanie w komentarzu, że takie filmy wam się podobają, króciutkie challenge z Brawl Stars. No a ja się już z wami żegnam. Elo!